Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: nie mówię ci, że 7 razy, lecz 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swoimi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: okaż mi cierpliwość, wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał. Poszedł, wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swojemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim sługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec Niebieski mój, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swojemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Opowiem wam o Tym, jak Pan Bóg uczył mnie miłosiernej miłości. Bo to nie historia, te 7 razy i 77. To nie tylko opowieść o królu, który gdzieś tam kiedyś, ale to dzieje się dzisiaj i te liczby są o wiele bardziej imponujące. Trochę mi wstyd, bo mogłem to zrobić, umknęło mi jakoś dzisiaj. Kiedyś na Wielki Czwartek policzyłem, ile mszy odprawiłem w życiu i było ich około 8000. A dzisiaj zapomniałem policzyć, ile razy byłem w spowiedzi w życiu. 500 na pewno, może i więcej. W tym życiu kapłańskim, kleryckim, kiedy regularnie się spowiadam, bo to łatwiej policzyć. Czyli Jezus tyle razy przebaczył mi moje grzechy. Dlatego dziękuję Mu, że w dość sposób oryginalny, ale nauczył mnie miłosierdzia. 49 lat temu w jednym ze szpitali popełniono dwa błędy. Pierwszy błąd to był taki, że pomylono chłopczyka z dziewczynką. Mieli tak samo na nazwisko. A drugi błąd był taki, że dziewczynka miała dostać zastrzyk i ten chłopczyk dostał zastrzyk za tą dziewczynkę, ale pomylili się drugi raz i to były czasy 49 lat temu, gdzie nie było jednorazówek, tylko w sterylizatorze igły były dezynfekowane. No i pomylono igłę. Nie dano tej ze sterylizatora, tylko zainfekowaną. Chłopczyk stracił cały staw biodrowy, część kości udowej. No po prostu nie miał stawu biodrowego, bo ropa zainfekowała i zniszczyła wszystko. Kochani, ja w domu nigdy nie słyszałem złego słowa na temat tych ludzi w szpitalu, którzy popełnili błąd. Całe dzieciństwo i młodość miałem ogromny żal do Pana Boga i cały czas Go pytałem, dlaczego ja? A jak dzisiaj chodzę i odwiedzam chorych i spotykam starszą osobę, która mówi, proszę księdza, mam chory staw biodrowy, bolą mnie kości, mam zwyrodnienie stawu biodrowego, to mówię tak, ja wiem, co pani, co pan czuje. Wiem, jaki to jest okropny ból, jak bolą kości. Jak chciałoby się, nie wiem, nogę założyć za szyję albo gdziekolwiek znaleźć takie miejsce, żeby chociaż na chwilę nie bolało, bo ciągle brać tabletki silne przeciwbólowe, to tak naprawdę popełniać stopniowo samobójstwo.
Nigdy w domu nie słyszałem złego słowa, żeby mama czy tata pomstowali na tych, którzy zrobili mi krzywdę. Wręcz przeciwnie, mama i tata od samego początku zaczęli wszystko robić, żeby zainwestować w rehabilitację. Dlatego chodzę. A mając 35 lat, doczekałem się operacji i wstawili mi sztuczny staw. Dlaczego kuleję? Bo nie myślę o tym, żeby prosto chodzić. Jak myślę, żeby chodzić prosto, to potrafię. Ale rzadko kiedy myślę o tym, żeby chodzić prosto, bo mam mnóstwo innych myśli na głowie. Kochani, to 77 razy, by przebaczyć. Ja wiem, że Pan Bóg przez historię i postawę moich rodziców dał mi predyspozycję do tego. To nie jest tak, że ja się nie potrafię obrazić albo na przykład nie chcę mieć nic wspólnego z danym człowiekiem, bo jak ktoś mi robi krzywdę, to ja go nie chcę spotykać. Jak ktoś na przykład na mnie krzyczy, nie potrafi mnie słuchać, też nie chcę z taką osobą rozmawiać. Ale jak wracam do domu, nigdy nie mam takiego uczucia chęci zemsty, albo nigdy nikomu niczego złego nie życzyłem. A konkretnie, kiedyś, będąc księdzem 2 lata, jeździłem odwiedzać regularnie moich znajomych bezdomnych na Dolinę Trzech Stawów w Katowicach. Tam są kanały ciepłownicze, bardzo dużo bezdomnych tam mieszkało w tamtym czasie. A moi znajomi, oni byli tacy pełni empatii, tacy bardzo dobrzy, kochani i kiedyś sobie zyskali sympatię takiej dziennikarki, która opisała ich życie chyba w Dzienniku Zachodnim i dostali w prezencie taki wóz drzymały. Wszyscy mieszkali w kanałach, a ci bezdomni moi znajomi w takim malutkim wozie drzymały. Dokładnie chyba historia się powtórzyła, bo też prawnie nikt nie mógł ich ruszyć, bo nie wybudowali nic na stałe. Ten wóz był na kółkach i gdzieś tam w krzakach sobie mieszkali. Przyjeżdżałem tam regularnie, żeby się pomodlić, często częstowali mnie herbatą, zabierałem tam swoich uczniów, parafian, żeby pokazać, że naprawdę można przyjaźnić się z różnymi ludźmi i nie tylko zabiegać o względy tych bogatych, ważnych, mądrych, ale też można mieć przyjaciół bezdomnych. I kiedyś siedząc przy ognisku, siedzi z nami bardzo taka atrakcyjna kobieta, ale bardzo zniszczona. Po twarzy widać, że wiele w życiu musiała przejść.
Żartujemy sobie, gadamy, bo ona tak naprawdę nie wiedziała, z kim gada. Jak się dowiedziała, że ja jestem księdzem, wpadła w furię. Zaczęła mnie wyzywać, przezywać, używać wszystkich możliwych oszczerstw, które gdzieś tam ogólnie ludzie przypisują, nie? Że ksiądz, no nie będziemy tego wyliczać, ale to było no po prostu straszne. Mi się zaś zrobiło przykro, bo mówię, tak naprawdę mnie nie znasz, a wszystko co najgorsze, że Kościół, że księża, że ja na pewno jestem taki sam. Jak przestała, była zdziwiona, że ja się w ogóle nie bronię i agresją nie odpowiadam na agresję. Była zdziwiona, że ja też się nie obraziłem i nie odeszłem. Była zdziwiona, jak ja spokojnie powiedziałem, że ja taki nie jestem. Że wszystkie te rzeczy, które powiedziała, to mnie nie dotyczą. Bo nikogo nie okradłem, nikomu nie zrobiłem krzywdy, nikogo nie chciałem traktować przedmiotowo i tak dalej, i tak dalej. Końcówka była taka, że ona poprosiła o spowiedź. To była dziewczyna, która codziennie stoi na ulicy i tam zarabiała, by utrzymać swoje dzieci, które musiała samotnie wychowywać, bo tata ich dzieci zostawił je same. A ja tak uśmiecham się teraz i mówię: Panie Boże, dzięki Ci za tą cierpliwość i to, że nie chciałem pomstować, tylko niemalże od razu wybaczyłem, bo ta kobieta tak naprawdę ona testowała, czy ja się nadaję na spowiednika. Ona chciała sprawdzić, czy ja się nadaję, czy ja potrafię Jezusa naśladować. Tak jak On wtedy spotkał tą kobietę i nic nie oceniał, nie potępiał, tylko na piasku napisał coś i odpuścił jej grzechy. W ogóle w konfesjonale my, księża, mamy to wielkie szczęście, że Pan Jezus pozwala nam siedzieć na swoich kolanach, bo tak naprawdę On tam jest. I zaprasza przeróżnych ludzi, a ja jestem świadkiem tych cudów, których On dokonuje. Kiedyś w Borowej Wsi mieszkając, jestem u siebie w mieszkaniu, po takim ciężkim dniu nie ukrywam, że przydałoby się zrobić kilkuminutową albo kilkunastominutową, a może nawet i godzinną drzemkę i dzwoni telefon z portierni, mówią, że pan do księdza jakiegoś, pyta jakiś pan o księdza. Pierwsza myśl to chciałem powiedzieć portierowi, że ja się z nikim nie umawiałem i ma panu powiedzieć, żeby przyszedł za godzinę czy za półtorej, ale nie.
Podszedłem tam. Faktycznie mężczyzny nie znam, nigdy go na oczy nie widziałem i na pewno się z nim nigdy nie umówiłem na żadną rozmowę. Pan prosił o spowiedź. 40 lat nie był. To jest taka liczba, która jest bardzo, bardzo często, te 40 lat się pojawia wiele razy w moim życiu, że ktoś nie był tyle lat w spowiedzi. Nie wiem, co to znaczy, jeszcze mi Pan Bóg nie wytłumaczył, ale 40 lat nie był w spowiedzi. I tak rozmawiamy, spowiadał się i mówię, co się stało, że przyszedł do spowiedzi po tylu latach. A on opowiada, jechał samochodem i zobaczył na ośrodku w Borowej Wsi jest taki potężny, miłosierny Pan Jezus namalowany na ścianie. Mówi, kątem oka spojrzał i już mu to nie dawało spokoju. Na pierwszym skrzyżowaniu musiał wrócić, podjechał. I to było też takie niesamowite, takie piękne i wiem, że to jest dzieło Pana Boga. On był naprawdę przygotowany do tej spowiedzi. Bo czasami tak przyjdę, wyjdę, ale on naprawdę, <laughs> nawet nie wiem, jak on to mógł zrobić tak szybko. Po prostu się spowiadając, Pan Bóg mu dał taką wielką łaskę, że potrafił mu otworzyć serce i naprawdę wszystko wyrzucił. Bardzo podobna sytuacja, niemalże identyczna w Piekarach, jak byłem penitencjarzem, też przychodzi pan, mówi 40 lat nie był w spowiedzi, dlaczego przyszedł? On z kolei z lotniska wracał z Pyrzowic i zobaczył tabliczkę Sanktuarium Matki Bożej Piekarskiej, nie? Tylko że on nie jechał dalej, tylko od razu go ściągło, zjechał na bok, wszedł do bazyliki, patrzy, światło się świeci w konfesjonale i przyszedł się wyspowiadać. Wiecie, co to jest? To są wasze modlitwy. Babci, dziadka, mamy, taty, wujka, cioci, ojca chrzestnego, mamy chrzestnej. Bo czasami się pytamy, co zrobić, bo moi bliscy obrazili się na Pana Boga, odeszli. Rozmawiam, argumentów używam, nie słuchają. Nie poddawać się. Pan Bóg znajdzie odpowiedni czas, jeśli zobaczy naszą wiarę, naszą wytrwałość i jeśli z taką wielką miłością będziemy o to nawrócenie prosić. Albo może to jest owoc koronki do Bożego Miłosierdzia. Tyle razy powtarzamy na całym świecie dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Bo tak by się wydawało, że czasami to takie nudne, zwyczajne, powtarzane bezmyślnie, nic z tych rzeczy. Pan Bóg na różne sposoby będzie nam chciał o tym miłosierdziu przypominać, o przebaczeniu i nas nim zachwycać. Czwarty rok mojego kapłaństwa pojechałem z młodzieżą na Festiwal Młodych do Medjugorje.
I jakoś od samego początku nie czułem w środku potrzeby zwiedzania, spotykania ludzi, chodzenia na konferencje, na koncerty. Jakoś zupełnie byłem od tego wolny i nie było mi szkoda, że tam ktoś znany teraz odprawia mszę świętą. No a ja przez kilka dni od samego rana po późny wieczór siedziałem w konfesjonale. Świetna sprawa, bo wróciłem z odpowiednią dla mojego wzrostu wagą do domu, bo praktycznie mało co tam jadłem, tylko piłem wodę. I kiedyś jeden dzień był taki, że zapomniałem sobie wziąć wody do konfesjonału. Spowiadam tych ludzi naprawdę sporo i pojawia się myśl, robię pauzę. Muszę iść napić się wody. I następna osoba, która wchodzi, to pani, która przyniosła oszronioną butelkę 1,5-litrowej wody mineralnej i mówi, tak sobie pomyślałam, stojąc w kolejce, że ksiądz tak cały czas spowiada, nie wychodzi z tego konfesjonału, pewnie księdzu się chce pić. Bóg, On naprawdę się o nas troszczy. Jeśli jesteśmy takimi narzędziami w Jego ręku, On nie pozwoli nam zrobić krzywdy. A teraz jestem na takim etapie, gdzie to jest cudowne doświadczenie, naprawdę. Przez 10 lat pracy w Caritasie naszym katowickim byłem zaangażowany w pomoc przeróżną dla osób starszych, umierających w hospicjum, niepełnosprawnych, biednych. Naprawdę to spektrum mógłbym sobie skompletować uczynki miłosierdzia względem ciała. A teraz doświadczam czegoś takiego niesamowitego, bo po uczynkach względem duszy, czyli spowiadaniu w bazylice, bo 4 lata tam byłem spowiednikiem, powiedziałem teraz, Panie Boże, chcesz, żebym świadczył uczynki miłosierdzia względem ducha, to teraz przeżywam kolejną taką rzecz, gdzie to przebaczenie jest koniecznie potrzebne i trzeba je doskonale rozumieć, to Boże przebaczenie, bo to, że ksiądz odprawia pogrzeb, to jest oczywiste, naturalne, jak umiera parafianin. Bo to jest nasz obowiązek. Jak jesteśmy księżmi na parafii, umiera parafianin, to jest, no, skandalem by się skończyło to, jak ja bym powiedział, że nie chcę odprawić i nie odprawię tego pogrzebu. Ale są tacy ludzie, którzy do kościoła nigdy nie chodzili przez całe swoje życie. Ba, nawet nie mają krewnych, którzy mogliby ten pogrzeb zorganizować.
I Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej wkłada ich do zwyczajnej trumny, wrzuca do grobu i w zależności od tego, kto w tym Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej pracuje, albo po księdza dzwonią, albo nie dzwonią. Jestem przeszczęśliwy. Tych pogrzebów odprawiłem już kilkanaście w Żorach, gdzie jestem ja i osoba zmarła. Nikt kogo nie mają ze znajomych, bliskich, rodziny. A ja odprawiam ten pogrzeb najpiękniej jak potrafię. Śpiewam wszystko, wszystkie modlitwy odmawiam do końca, bardzo starannie. I mówię: Panie Boże, pomóż mu. Ja jestem właśnie tu po to, by prosić, byś mu pomógł. I też czuję taki ogromny pokój, taką ogromną radość, że diabeł przygotował świetny scenariusz. Człowieka w grzechu, w złości prowadził przez całe życie, by nie miał nikogo, a tu miłosierny Pan Bóg jednak na końcu tej drogi się pojawia. Cudowne jest to przebaczanie, bo Bóg wtedy najbardziej pokazuje, że jest. Pokazuje swoją moc, siłę, pokazuje swoją wielkość, miłość. Kiedyś jeden z pijaków, jak szedłem spowiadać, zaczepił mnie tak bardzo agresywnie. Nie dotknął, nie pobił, ale już było tak blisko, że czułem ten oddech, wzrok wstrętny, wpatrzony taki, żeby mnie rozszarpał. I zaczął mnie wyzywać od tych najgorszych. A ja spokojnym tonem odpowiadam, że ja taki nie jestem. I widzę, jak po nim ta złość schodzi. Jak on by nie był pijany, to też by o spowiedź poprosił. Nie ma lepszego sposobu, jak pokazać Bożą miłość, będąc miłosiernym. Nie ma lepszego sposobu, by pokazać istotę Bożej miłości, jak być miłosiernym. I też chyba tak, na pewno, to jeden ze sposobów, żeby samemu być szczęśliwym, jeśli we mnie jest pokój i Boża miłość w każdej chwili mego życia. Amen.